Cześć, z tej strony Norbi i kolejny odcinek z cyklu Dobre Bitwy. Ja już ostatnio wspominałem, że był czas, kiedy tak naprawdę w takich dobrych bitwach, bądź jak to zwał, tak zwał, pojawiały się same KW1, ISy trzecie, Hellcaty. No i powiem szczerze, w pewnym momencie ja też odpuściłem sobie pokazywanie tego typu pojazdów. Zupełnie nie chciałem pokazywać, ale ostatnio pokazałem właśnie ISA trzeciego, natomiast dzisiaj KW1, tak jest, KW1. I kto tutaj będzie sponsorem tego odcinka? Giekonek z klanu L1. No i mapa to... Czekajcie, ja sobie powiększę minimapkę, żeby było lepiej. Mapa to Ensk, bitwa w trybie standardowym. No i zobaczymy, jak tutaj sobie kolega poradzi. Pierwszy strzał, typ 34, typ T34 i już pierwsze obrażenia kolega, który otrzymał. No właśnie, kolega mi tutaj napisał, że to jest bitwa for fun i bitwa, która jest w drodze do trzeciej biegłości na tym pojeździe. Jak widzicie, ma już dwie gwiazdki na lufie KW1. No i zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Jeśli chodzi o ilość HP obu drużyn, to jak widzicie nie jest jakaś porywająca, bo niecałe 7000 HP, dlatego też i te wyniki nie są tak bardzo obfitujące Dobra, typ T34 bez uszkodzeń. Oczywiście jego lepsze kamo tutaj wygrywa, no ale zobaczymy, jak to dalej będzie. Dobra, nie ma tutaj stać, trzeba jechać dalej i robić swoje. Co mamy na środku? Kawuśka jednego, Sentinela też na środku, dlatego też i no, będzie to ciekawe. 1 do 3 przegrywamy, ale kolega za chwileczkę dołączy się do bitwy. Zapomniałem powiedzieć, kolega jest tutaj na 122, czyli na trollu, 140, jeśli chodzi o... Ła, w tym momencie się kolega chyba rozbił sam, bo niemożliwością jest, żeby KW1 odwróconą lufą go trafił. Chyba że coś tam innego. Dobra, Sentinel już 3 strzały w tym momencie nam wbił. Jak widzicie, trochę się tutaj zaczyna dziać ciekawie. Typ 95, czwarty tier, no i trzeba uciekać, ponieważ jak widzicie, HP troszeczkę się zmniejsza, może nie jakoś tak drastycznie jest. Typ 91, strzał oczywiście z HEK, dokładnie to są kumalaki, bo kolega w tym momencie strzela z pocisków premium, po to, żeby trafić i zniszczyć, więc 140 punktów przebicia, no i obrażenia na poziomie chyba 350, nie, 370 nawet. 450 jest na HEK-u, ale oczywiście te HEK-i są bardziej No, bardziej się można pomylić na nich. Tak jest, ładnie, 338, szkoda, że nie trafił tak jak powinien, bo urwałby łeb przy samej, że tak powiem, D. Dobra, 6 do 9, ilość HP nie jest jakaś taka druzgocząca, jeśli chodzi o różnicę, no ale 3 lufy na tym tierze to już jest jakiś tam, że tak mówię, powód do zmartwień. Chinukai, ale Chinukai jest po stronie tartaku, dlatego też nie ma co tutaj za bardzo stać i patrzeć się, zastanawiać się, czy jeszcze go tutaj damy radę dobić. 325 HP, 6 do 10, oni mają o 800 HP więcej, jest PZ T25, Patnik, no i został wykończony, jest Sentinel, jeszcze się skubany przebił, no. Jaka menda. Wyjedzie? Wyjedzie, nie wyjedzie, warto załatwić coś innego. Ładnie, w pełnym biegu, bo tak można powiedzieć, na maksymalnym speedzie, bo oczywiście ten pojazd nie jest jakimś demonem prędkości i mamy wykończonego piątego przeciwnika. Typ T34 chyba, to jest chyba ten, który na samym początku nas tutaj wziął taki delikatnie kolegę obił. Jest typ T34, tak jest, ładnie, szósty frag. No i trzeba będzie go teraz z tego typa 95 tutaj wykończyć. 318, ładnie. No na razie jest nieźle, 7 fragów, tylko jednym pojazdem przegrywamy i jedziemy do przodu. No jak widzicie, kolega na razie się nie za dużo najeździł. Wolverine, który tutaj powinien robić dobrą robotę, ponieważ on posiada bardzo fajne działko, no ale jakoś nie widać, żeby tutaj cośkolwiek szalał. Dobra, jest Sentinel, ten taki wkurzający. I 32 HP ostatnie zabrane Sentinelowi. Z takim pewnym opóźnieniem te powtórki, znaczy działa jakby zaznaczanie i pokazywanie na powtórce, ze względu na to, że no, myślałem, że będzie akurat tak, że od razu, a tutaj niestety nie do końca. Jest Chinukai i jak widzicie, pociski premium wcale nie oznaczają, że będziemy przebijać takiego Chinukaja, a on nas bez żadnego problemu przebija. Teraz będziemy serię dingów pewnie. Jest. No i teraz Matylda rzeczywiście się popisała. Prawdopodobnie był przekonany gościu w Matyldzie, że tutaj kolega ma zwykłe działo, więc jest w stanie przeżyć. No nie wziął pod uwagę, że ma tutaj trolla, no i te 122 mm tutaj rzeczywiście załatwi go bez mydła. No i teraz stoimy. I teraz zabawa na całego, nie?
I co 5 sekund taki Chinukai nam zdejmuje gąskę i zobaczcie, ile już strzałów. Ogólnie strzałów kolega przyjął, z tego co widać na podstawie moda, 37 i dziękujemy bardzo. Chinukai nie będzie mi tutaj normalnie po mojej ziemi latał, bo nie będzie tutaj wkurzał. Dobra, 10. frag, czyli medal pula już jest w naszym zasięgu. W WNOsie na poziomie 9000, efektywność 3600 i jedziemy dalej. Jeśli chodzi o uszkodzenia, nie są jakieś kosmiczne, no ale tak jak powiedziałem na samym początku, ogólnie ilość HP, które posiada drużyna przeciwna, też była dosyć mała, dlatego też nie ma co tutaj szaleć z tym. Dobra, przyspieszamy. Wow, zobaczcie się kolego tutaj ładnie. Go Cap jest KW1. Czy on jest Awkowicz? I ładnie, 11 frag, 14 do 12. Ten Wolverine chyba się dopiero teraz obudził, rzeczywiście, że powinien tutaj grać i robić dobrą robotę. Dwie gwiazdki na jego lufie, a on jakoś tak gra jak nie powiem co. Jest Marder. Damy radę go jeszcze ustrzelić. I pięknie, cóż za wyczucie. Powiem szczerze, że naprawdę nieźle. Kolega ma wyczajoną tą już KW1 ze względu na to, że nie był to taki prosty strzał, ze względu, no wiecie, trolle mają to do siebie, że strzały z nich trafiają różnie, dlatego też i... Dobra, włączymy sobie tak, pulpit. Dlatego też i to nie jest wcale tak łatwo przewidzieć aż tak dobrze strzał, a tutaj koledze wyszło idealnie. MK wpadła. Dodatkowo medal pula, medal stalowa ściana. Jak widzieliście, 37 strzałów w pewnym momencie było przyjęte ogólnie na klatę, więc naprawdę nieźle. Duży kaliber oraz specjalista to jest raptem wszystko. Wolverine 601 damage'u. Jakim cudem ten Wolverine miał dwie gwiazdki już na lufie, to ja nie wiem. Ma robiąc 600 damage'u przez bitwę, no to to jest rzeczywiście troszeczkę żałosne. Zresztą te chyba 600 HP to praktycznie pod sam koniec dwa strzały w KW1 weszły, więc no nie będę się wypowiadał na temat tego, jak kolega albo bądź też koleżanka Tanguska rozegrała tą bitwę. Najważniejsze jest to, że kolega Geekonek zrobił 2722 damage'u, druga V zrobiła 1000, a reszta to tak jakoś standardowo po 500. Okej. No i dobra.
Tak jak powiedziałem, bitwa rozegrana głównie na pociskach premium, które niestety kosztowały troszeczkę, bo aż 91 tysięcy. No i minus 44 tysiące jest kolega po tej bitwie. No ale tak jak powiedział, jest to bitwa po to, żeby zrobić sobie jak najlepszy wynik i po to, żeby iść w kierunku tej trzeciej biegłości. Dlatego też najważniejszą rzeczą było zrobić dobry wynik, jeśli chodzi o ilość HP zebrane przeciwnikom. No i tyle. Bitwa trwała 7 minut 48 sekund i exp 2382. Może, no mówię, są osoby, którym bardzo przeszkadza granie na pociskach premium. No to już jego kasa i jego gra, także można to w ten sposób ująć. Mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała. Jeżeli tak, to skomentujcie. Nie zapominajcie też o łapkach i tak dalej, i tak dalej. Dzięki. Trzymajcie się.